Miło Cię widzieć w Akademii Base. Tu Ania i zapraszam Cię do dedykowanego kursu poświęconego krajowemu systemowi e-faktur. KSeF zmienia sposób wystawiania i obiegu faktur w Polsce, a jego poprawne wdrożenie ma bezpośredni wpływ na rozliczenia podatkowe, procesy sprzedażowe i bezpieczeństwo firmy. W tym kursie omówimy krok po kroku, jak działa KSeF, jakie obowiązki wprowadza oraz jak prawidłowo korzystać z niego w codziennej pracy, również w integracji z systemem Base. Kurs porządkuje wiedzę, wyjaśnia kluczowe pojęcia i pokazuje praktyczne scenariusze, dzięki czemu łatwiej uniknąć błędów, ograniczyć ryzyko kar i przygotować firmę na obowiązkowe e-fakturowanie. W kolejnych lekcjach przejdziemy krok po kroku przez najważniejsze zasady i procesy związane z KSeF. Pokażemy, jak przygotować systemy do pracy z e-fakturami, jak bezpiecznie korzystać z KSeF w Base oraz jak uniknąć najczęstszych błędów. Zaczynajmy!